Na zawsze udane szlagierowe zakupy zaprasza szlagierowy sklep.pl 32 7 900 900.
W niedzielę zapraszam na 281. finał Listy Śląskich Szlagierów, a w tym finale kolejny premierowy teledysk Teresy Werner. Państwo wysyłajcie SMS-y na numer 73068, w treści wpisując LSS Bawaria, a dla głosujących nagroda: pięciodniowy pobyt dla jednej pary w Bawarii z Rafałem Lincnerem i jego aniołkami. Zapraszam także do odwiedzania naszej strony www.listaslaskichszlagierow.com oraz na facebookowy profil Listy Śląskich Szlagierów. Do zobaczenia, Eugeniusz Witek Geno, niedziela 20:25.